Podziękować panu prezesowi za to, że mogliśmy podpisać porozumienie i zwrócić się do państwa z taką trochę jeszcze dokładniejszą informacją o placówce, w której pracuję, którą reprezentuję razem tutaj właśnie z koleżanką, mianowicie o Biurze Porad Obywatelskich. To jest organizacja pozarządowa, działa od szesnastu lat i zadanie ma takie, iż udzielanie ob- wszystkim obywatelom, którzy zwrócą się do nas z prośbą o poradę, udzielać informacji i porady. Siedzibą naszej organizacji jest, jest przy ulicy Gałczyńskiego, to jest na tyłach Nowego Światu, ale mamy również punkty w siedmiu innych miejscach w Warszawie, no i będziemy tutaj pracowali z panem prezesem nad umiejscowieniem punktu właśnie u państwa. Natomiast w tej chwili zwracam się do państwa jako do przede wszystkim no tutaj takich aktywistów, osób aktywnych, które się znajdują na tej, na tej sali. Z takim właśnie prośbą i apelem, mianowicie e, wśród tych osób, które się do nas zgłaszają, e, obserwujemy, iż osoby starsze zgłaszają się z pewnym, powiedziałabym może ociąganiem, czy z pewnym też takim skrępowaniem. Trudno jest opowiadać o swoich problemach, a te problemy są obecnie dosyć, dosyć nasilone. Wiedzą Państwo doskonale o tym, że jesteście często, jesteśmy często w ogóle ofiarami, ofiarami różnego typu nagabywań, manipulacji, zachęcają nas w banku do brania kredytów, kart kredytowych i tak dalej, i tak dalej. Zatem starsze osoby często z racji swojego takiego zaufania do innych popadają w dosyć duże kłopoty. Dlatego tak ważne jest yy, świadomość, gdzie można na początku zwłaszcza problemu, a nie wtedy, kiedy jest już bardzo późno, kiedy długi narastają, kiedy jesteśmy w sytuacji trudnej, wtedy trudno jest pomagać też takim osobom. I stąd tutaj nasza obecność z koleżanką w gronie właśnie Państwa mamy przed drzwiami na stoliku wyłożone do wzięcia przez Państwo takich naszych informatorków, krótkich broszur, które opracowane zostały na podstawie spraw, jak, z jakimi do nas ludzie, seniorzy zwracają się o pomoc, o porady. Prośba nasza dotyczy również tego, iż w, żebyście Państwo mogli rozpowszechniać informacje i zachęcać innych, o których y, możecie usłyszeć w swojej rodzinie, w swoim sąsiedztwie, w, no, w najbliższym jakimś otoczeniu, że znajdują się takie miejsca, gdzie y, można uzyskać bezpłatną pomoc i można y, również jakby no, wyciągnąć się z trudnych problemów, które wydawały się przedtem może beznadziejne. Dziękuję bardzo Państwu.